Tak, halo, to napad. A co ja mam dla pana pieniądze oddać? Nie, a co? Coś innego myślisz? Jeśli paliwo do auta, to ja dużo mam tam w zapasie. Dużo to zaraz będziesz miał kulek w brzuchu. Kulek, ale takich czekoladowych. Chodzą, cyk i wychodzą. Tak? Tak? O, już mogę przejść do napadu. Czekaj, wezmę broni. Sprawdzę, czy hajs to jest nie. A, proszę. Niech pan przestanie, bo ja pana zastrzelę. Puh. I co? Pan mi grozi? Tak, grożę.